Żyjesz?
Jesteś kurwa inteligentny, kurwa.
Dobry.
O, dzień dobry.
Stało się coś, George?
Pomóż mi.
O kurwa! Ale tapik! Ała!
No dobry humor.
Wydaje siana.
Dobra, to się spotkamy, jak zdrapki zdrapię. Piszę, będę pisać, jak zdrapię.
Okej.
No. To nere.
Dobra.
5000. No nie.
Co tu? Wiem, że jest Mike Store.
Proszę mnie nie denerwować, tak się nie robi. 5000. O nie, zaraz policja się do mnie przywali, że stoję na czerwonej linii.
Witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co tam, Kelian?
Zajebiście.
Ty to jesteś gość, Kelian.
Dzięki.
Na razie.
No, kolejna zdrapka i nic, do widzenia.
Ja nie mogę.
Grochy, grochy, grochy.
Daj się.
Ją groch.
O!
Znowu bitka.
Wamo.
No co? No wszedł. Ty, Rozali!
Faceci są pojebani.
Co ci się dzieje?
Faceci są pojebani. Shepard ze mną zerwał 2 dni temu.
Tak.
Od kogo? Pierdolę, nikt o tym nie wiedział.
No sorry, no.
Wiedziały... Powiedziałaś mu?
Komu?
Albo ktoś inny mi powiedział? Nie pamiętam. Wiem, że wczoraj stałem na szpitalu i mówiłem, że...
No.
Ty, jaka akcja?
Zostaw ten samochód! Zostaw ten samochód! Broń wyciągaj, kurwa! Strzelaj w opony! Strzelaj w opony!
Ja pierdolę!
Strzelaj w opony! Strzelaj w opony, mówię! Strzelaj w opony! Strzelaj w opony, kurwa!
Ja pierdolę!
Strzelaj w opony, kurwa!
Kurwa! Dystrybutor, kurwa, nie strzel! Człowieku!
Jezu!
Dystrybutor, kurwa, żebyś nie strzelił!
Ojej! Ała, ała, ała. Au, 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 au. Wziął.
Co już takie furki robią? Gdzie pan o to zarobił? Tutaj pan pracuje?
Możemy zrobić tak. Szmata to jest wulgaryzm, a szmata po koleżeńsku.
Mhm. Dobrze, chcę być pana szmatą w takim razie. Ha. <laughs>
Okej. Zacznij od mycia mi samochodu.
Dobra. <laughs> A dostanę za
Ciepło to wygląda, ciepło. Czy czerwony golfik tak kwituje pięknie.
Słuchaj, no ja nie wiem, kurwa, twój facet tańczył, kurwa, z innymi facetami praktycznie nago, więc ja nie wiem, kto jest, kurwa, ciepły.
Wiem właśnie, kurwa.
Co ty pierdolisz?
Ty mi będziesz mówić, że jestem ciepły, weź, kurwa, i zajebie zaraz listwę.
Ale został za to opierdolony srogo.
Oj, oj, został opierdolony.
Bo zaraz ci najebie listwę, kurwa.
I kurwa, tak został opierdolony, że kurwa...
Bo mi kurwa wyjeb!
Tak został opierdolony, że kurwa leży w szpitalu i kurwa już nagle oj, oj, kurwa, chodź tu, zrobię ci dzisiaj loda.
Problem? No dawaj kurwa, idziemy na solo jak chcesz, możemy się bić.
Tak właśnie wyglądają nasze kłótnie. Kobiety. Nie ma konflikt.
Mi się wydaje, że ona poszła, kurwa, się zajebać.
<laughs> Nie no, tak to nie. Co się <laughs> obraziłaś?
Ja po prostu wyszłam, chciałam się przewietrzyć, wiesz?
No. Ja pierdolę, do miasta to się nie da wjechać teraz. Chciałem tędy jechać, widzowie. <laughs> Stwierdziłem, że nie jadę autostradą. Pierdolę te korki. Kurwa.